No a pogoda, mimo że kapryśna, dzisiaj sprawdziła się chyba w stu procentach, chociaż można się spodziewać, że kolarze przyjadą cali, ubłoceni, ale na pewno atrakcji na tej trasie nie będzie brakować. Nie jest źle, nie pada, proszę Państwa, słońce wychodzi, Skandia Maraton Lang Team, odsłona szósta, dzisiaj Dąbrowa Górnicza.
No piękne to jest miejsce. Robiłem sobie taki rekonesans trasy. Okazuje się, że tutaj w tym, wydawać by się mogło, górniczym typowo zakątku Polski mamy fantastyczne jeziora, mamy fantastyczne trasy piaszczyste, szutrowe, mnóstwo asfaltów, wzniesień. No, trasa naprawdę fantastycznie skonfigurowana. Zresztą o tej trasie za moment będę rozmawiał z tym, który ją układał, naszym mistrzem kolarstwa sprzed lat, Lechem Piaseckim. A wracając do kolarzy, faktycznie, gdy przyjeżdżają tutaj na metę, obserwujemy ten trud, który włożyli i, i wysiłek.
Prawda?
Na twarzy mają to wypisane naprawdę pięknie.
Na twarzy, <laughs> dosłownie. Tak jest. A, a propos o, tych, o tej trasie, o której mówiłeś i o tym, w jak fantastycznym miejscu jesteśmy ze Zbigniewem Podrazą, prezydentem Dąbrowy Górniczej. Teraz porozmawiamy. Witam ponownie.
Dzień dobry, kłaniam.
No właśnie, ale tak bardziej chciałabym porozmawiać o tych dyscyplinach sportowych, które można tutaj uprawiać na świeżym powietrzu, bo to na pewno nie tylko rowery. To może być także bieganie. To jak już wcześniej wspominaliśmy, rozmawialiśmy, to mogą być rolki i tak dalej, i tak dalej. Warunki są genialne.
E, tak, bo oprócz tej struktury przemysłowej jest naprawdę dużo terenów zielonych e, i ta infrastruktura sprzyja e, temu, żeby właśnie oprócz tych dyscyplin związanych ze ścieżkami, czyli bieganie, nordwalking, ale również wędkowanie, ale również żaglówki, ale również windsurfing, ale również pływanie, bo jedenaście basenów, mamy kilkanaście boisk takich wielofunkcyjnych przy szkołach, na osiedlach. I to sprzyja temu, że ludzie wychodzą, wychodzą z bloków, wychodzą i chcą uprawiać i rekreacyjnie sport. No ale są sukcesy również, można powiedzieć, z wyższej półki, bo i Liga Mistrzyń, i Ekstraklasa kobiet siatkówki, no i pierwsza, pierwszy sezon naszych koszykarzy również w Ekstraklasie, jeśli chodzi o koszykówkę mężczyzn. Wspaniałych pływaków, triatlon, który jest, mamy tutaj naprawdę bardzo fantastycznych zawodników. I ta infrastruktura sprzyja temu, żeby uprawiać sport, ale nie niekoniecznie wyczynowo, rekreacyjnie. To procentuje. Dzisiaj widzimy w zwykły dzień, a już weekendy to już można powiedzieć, że jest ciasno.
O, no to skoro jest ciasno, to w takim razie trzeba pomyśleć o tej infrastrukturze, żeby ona się cały czas rozwijała. I skoro więcej pojawia się osób na świeżym powietrzu, no to trzeba więcej tych ścieżek rowerowych i, nie wiem, do biegania i sprzyjających warunków do tego, żeby chociażby właśnie pożeglować i tak dalej, i tak dalej.
Cały czas o tym myślimy. Dzisiaj zastanawiamy się nad zagospodarowaniem tej największej części jezior, czyli Pogorią, tak zwaną Pogorią cztery. Rozmawiamy z Gospodarzem R Z G W, rozmawiamy ze stowarzyszeniami i myślę, że jesteśmy bliscy ustalenia tego, jak zagospodarować to, to jezioro. Trójka tak zwana już jest zagospodarowana, bo i ścieżki, i dostęp do jeziora, piękne molo i, i, i fajna plaża, ale również w tak zwanym budżecie partycypacyjnym pojawiły się takie zapotrzebowania na przykład na siłownię pod, pod chmurką. I tych siłowni przybywa. Wczoraj miałem takie sympatyczne spotkanie, kiedy za-, zaczepiła mnie pani z wózeczkiem, z dzieckiem i mówi, pan mnie nie zna, ale ja pana znam. Mówi, panie prezydencie, dziękuję za siłownię pod chmurką. Mówię, ale co się dzieje? Mówi, urodziłam dzieciaka, dwadzieścia kilogramów schudłam, jestem zadowolona, bo ćwiczyłam na, na siłowni pod
No tak, bo to przede wszystkim nic nie kosztuje. Przy okazji spaceru można trochę sportu pouprawiać.
Myślę, że tak i to jest fajnie, jak patrzy się, właśnie już przyjeżdżają pierwsi z tej familijnej części tego wyścigu. Babcia z wnuczką, fantastyczna, wnuczka sześć lat, pani nie będę zdradzał wieku, ale super, super wrażenie.
Z rodzinami też, proszę Państwa, porozmawiamy. Panie prezydencie, dziękuję. Na razie jeszcze na pewno będziemy Pana tutaj męczyć <laughs> dzisiaj. Dziękuję pięknie. Dziękuję pięknie. A teraz, proszę Państwa, no właśnie, o tej trasie posłuchajmy. Jak ona została przygotowana?
No tak, zapaliliśmy się tutaj z Lechem Piaseckim, naszym mistrzem kolarstwa, do tego pomysłu, który, o którym opowiadał pan prezydent Andrzej Podraza, czyli siłownia pod chmurką. Ale nie będziemy o siłowniach pod chmurką rozmawiali, Leszku, tylko będziemy mówili o tej trasie. Ta trasa, wspominaliśmy o tym, chwaliliśmy ją, jest tutaj naprawdę bardzo zróżnicowana. To jest duży atut Dąbrowy Górniczej. Paradoksalnie, bo wydawać by się mogło, że to nie jest miejsce dobre dla rowerów, a jednak okazuje się, że jest fantastyczne.
Tak, no trasy są fantastyczne. Trasa przebiega wokół, w pobliżu zbiorników Pogoria wodnych, bardzo pięknych, malowniczych. E, trasa ta krótka, mini jest trasą no, stosunkowo łatwą, chociaż też są obszary leśne, gdzie są, jest dużo błota, e, są krótkie podjazdy i zjazdy. Natomiast trasa e, ta średnia, medio i Gran Fondo najdłuższa, e, w tej najdalszej części trasy, gdzie e, zawodnicy dystansu najdłuższego robią dwukrotnie, powtarzają rundę, e, no jest bardzo ciężka. Są takie podjazdy i zjazdy, które mogą niejednego zadziwić e, zawodnika, nawet e, takiego wytrawnego. E, Mieliśmy do tego przykład e, bodajże dwa lata temu, kiedy tutaj odbywały się Mistrzostwa Polski w maratonie, kiedy zawodnicy z czołówki krajowej no, no, byli mocno zdziwieni tym, co ich spotkało na trasie. Również dzisiaj no, ta trasa jest w dużej części taka sama jak właśnie dwa lata temu i w roku ubiegłym. A dodatkowo po opadach deszczu, które, które miały miejsce, no, trasa jest bardzo ciężka, błotnista, więc zawodnicy na pewno przyjadą niezwykle zmęczeni, wyczerpani, ubłoceni, no ale na pewno szczęśliwie, że dotrą do mety.
Tutaj trochę zawodnicy, tak wzorem tych wyścigów Formuły jeden, mają chyba ogromny problem z doborem ogumienia na tego typu rywalizację, bo tak naprawdę nie wiadomo, czy te sliki popularne, które dobrze jadą po asfalcie, czy jednak takie z dużym protektorem opony, które sprawdzają się znakomicie na duktach leśnych, gdzie jest błoto, ale z drugiej strony ciężko się jedzie potem po asfalcie, a tu jest no i tak, i tak. Co wybrać?
No tak, trzeba wybrać optymalne ogumienie. Na takiej trasie jak tutaj naprawdę jest Trudno to zrobić, ponieważ są długie odcinki asfaltowe na, na, na tych dystansach średnim i długim. I, ale po tych opadach deszczu, o których wspomniałem, no zawodnicy raczej dobierali ogumienie takie agresywne, bo na, na slikach, na, na gładkiej gumie niestety w tych terenach leśnych nie ma mowy dzisiaj o, o, o podjechaniu pod górę czy bezpiecznym zjechaniu z góry. Więc no, w związku z tym miałem dużo telefonów, pytań, jaka pogoda, jakie, jaka trasa, czy dużo błota. No i myślę, że zawodnicy dobrali odpowiednie ogumienie, także pokonają trasę bezpiecznie.
Leszku, jako wytrawny kolarz pewnie znasz doskonale tę tematykę, ale jak należałoby przygotować rower do takiego startu, aby błoto, piach nie wkręcały się w szprychy, w te mechanizmy korbowe i tak dalej? Czy to w ogóle można się przed tym jakoś bronić?
No raczej przed tym się nie obronimy, ponieważ no, rower nawet najlepiej przygotowany, no, jadąc po błocie, jadąc po kałużach, niestety łapie to błoto, ale no, te rowery są na tyle odporne na takie warunki, że myślę, że bez większych przygód zawodnicy zdołają dojechać do mety. Zdarza się na trasie, że nie wiem, zawodnik wkłada rower na przykład, nie wiem, do, do rzeczki czy do jeziora, go myje z tego błota, ponieważ łańcuch mu nie, nie chodzi już z nadmiaru tego, co się nazbiera właśnie na łańcuchu, na, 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 na kasecie i, i to nie chce się kręcić. Ale myślę, że tutaj nie będzie takiej sytuacji, bo mimo, że jest ciężko, że jest dużo błota, trasa błotnista, są takie miejsca, gdzie można jednak to ominąć. Być może ci, którzy pojadą najszybciej, nie będą zawsze mieli okazję i pojadą przez te największe kałuże, ale, ale no jednak większość to są wytrawni jeźdźcy, że tak powiem, i, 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 i na pewno przyjadą tutaj w dobrej kondycji i na sprzęcie, który ich dowiezie do mety.
Mnóstwo niespodzianek, mnóstwo pułapek tutaj czeka na kolarzy w Dąbrowie Górniczej, ale też mnóstwo frajdy. A teraz przenosimy się do Iwony.
No wytrawni jeźdźcy także koło mnie, proszę Państwa, bo Skandia Maraton Lang Team cały czas trwa, ale zakończył się już ten najkrótszy wyścig, to rodzinna parada na dziesięć kilometrów, ale jak tutaj rozmawiam, to tak naprawdę rodzinna parada, która przekształciła się w wyścig. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wygraliście.
Wygraliśmy, tak naprawdę to syn wygrał, siedział na kole temu kładowi i udało się. Chociaż tak naprawdę miała to być parada, zmieniła się w wyścig, ja ledwo nadążałem, powiem szczerze.
No dobra, chłopaki, jak macie na imię?
Ja jestem Piotrek. A ja Karol.
No dobra, jak było?
Fajnie.
No ale coś jeszcze ciężko było, to nie wiem, wywróciliście się, wyprzedziliście wszystkich, no byliście najlepsi w końcu.
No tak, ale mm, nie wiem, czy Karol się wywrócił, bo mi nie mówił, ale ja na pewno nie.
Ale trudna była trasa, bo widzę, że jeszcze błoto trochę na twarzy.
No tak, dosyć trudne.
No co było najcięższe?
Podjazdy.
Dużo było podjazdów?
Nie.
Jeden.
A nie zmęczyliście się bardzo? Czy mieliście jakąś technikę opracowaną, żeby te dziesięć kilometrów dotrzeć jako pierwsi na metę? O jakiś plan wcześniej mieliście?
No, ja po prostu y, cały czas cisnąłem.
A, a jakie przygotowania wcześniej były, skoro cały czas cisnąłeś?
No, chciałem y, spokojnie jechać, ale jakoś się nie udało.
A pan dumny z dzieciaków?
No.
Czy zaskoczony ich sukcesem? Czy by, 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 był pan wręcz przygotowany na to, że będą pierwsi?
No jest to pewne zaskoczenie. Bałem się, że nie dadzą radę, bo ciągnęli od samego początku, ale okazało się, że jakaś tam wytrzymałość jest, czyli są perspektywy, tak bym powiedział.
No dobrze, czyli rozumiem, że za kilka lat w tym głównym wyścigu? Chłopaki?
Mam nadzieję, mam nadzieję, że tak. No ja się trochę ścigam, czekamy właśnie na młodzież. Starszy brat Karola dzisiaj jedzie na mini. Nie wiem, może też będzie jakiś sukces, zobaczymy.
Czekamy w takim razie na kolejnych zawodników na mecie. Dziękuję wam serdecznie, gratuluję chłopaki, <laughs> gratuluję panu i Boguś jeszcze raz.
A my obserwujemy, co dzieje się tutaj podczas akcji Pozytywne Obroty. Piotr monitoruje to cały czas. Piotrze, Dąbrowa Górnicza okazuje się chyba strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o nie tylko frekwencję, ale również o determinację tych kolarzy, którzy walczą o pieniądze dla dzieci.
To jest niesamowite, bo tak naprawdę wszelkie prognozy pogody mówiły, że może być ciężko, a tutaj od wczesnych godzin porannych mnóstwo ludzi, e, coraz większa kolejka, no i tylko się z tego cieszyć, bo to przekłada się na wynik, a mamy już ponad dwieście kilometrów przejechanych.
No to faktycznie ten dystans jest imponujący. To oczywiście przekłada się na pieniądze, drodzy Państwo, a my do strefy pozytywnych obrotów będziemy wracać w kolejnych naszych łączeniach, jak najbardziej.
Ale oczywiście, że tak, nie może nas tu zabraknąć. Proszę państwa, nasze kolejne spotkanie po godzinie czternastej. Do zobaczenia.